Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony VolturusPanic. Powracamy, nareszcie mogę zagrać w Lola i przedstawić wam film z rozgrywki. Okej, więc e, zaczynamy tradycyjnie od normala. Mm, w naszym zespole na topie Renekton, mm, ja gram Vayne, W W w dżungli, Fizz mid, Blitzcrank support.
I
E, wow, Teemo? Kurde, Teemo pewnie, no nie wiem. Może support? Nie, tam jest Blitzcrank. Okej, więc Teemo zapewne na topa, Lee Sin dżungla, Jax mm, top, a Teemo będzie na midzie i Twitch A D C.
on wings of night.
Okej. Mm. Teemo będzie na midzie, bo Jax na Fizza? Nie, Jax na Fizza nie będzie, okej, więc zapewne będzie Teemo. Teemo Roamer. Q sobie wezmę. Ciekawe, jak ten Twitch się spisze.
In all is laid.
Ostrzegam wszystkich, ostrzegam. Jestem bardzo słabą Vayne. Po prostu ta postać mi się podoba i chciałbym ją ogarnąć, a w związku z tym, że teraz jest w rotacji, to chyba jest to najlepsza opcja, żeby ogarnąć jakąś postać.
I smell magics.
Właśnie się zastanawiam nad jej kupnem, ale mm, zobaczymy, jak to będzie e, podczas rozgrywek na normalach.
Evil lurks around every
Na rankeda chętnie bym ją piknął na A D C, ale no zobaczymy. No problem.
the dark.
A, zapomniałem zmienić ustawień graficznych. Mogą być małe lagi. Gram na najwyższych, mogłem zmienić.
I bring swift death.
Trzeba uważać na tego Blitzcranka.
I hear the innocent cry out.
O! Nie no, zaraz sobie zmienię ten. O, dobry grab, dzięki. Zaraz zmienię ustawienia graficzne. Ale to za chwilkę po tym wave'ie.
In the dark, all is laid bare.
Nie, minion! Get off! Dlaczego mogłem to zebrać? O, ostrożnie. No, nie dawaj się tak grabować, no, Jezu. Okej. Wow! Dobrze, żeby mnie zaraz nie przyciągnął.
The shadows are to be feared.
Trzeba farmić.
On wings of night.
O, to może on jest tak zalagowany jak ja. Teemo. No nie. Okrutny Teemo.
Should fear me.
Evil lurks around every corner.
Oj, co się dzieje z W W niedobrego. Niedobrze. W tylko nie gin. W W zginął. No nie, nie. No nie. O, <laughs> o nie, nie. Zaraz do was wracam. Dobra, już jestem. Teemo z healem. Damn. Zabójca. Ile już ma? Trzy, nie, jeden? Wow, myślałem, że... Aha, to Lee Sin wziął dubla wtedy. Na rzece. No okej. Okay. Jak tam sobie radzi Renekton? No, gang. Ciekawe, czy wyjdzie z tego... No tak, tak. Chociaż, chociaż. Cofaj się, chłopie. A tutaj co się stało?
I smell black magics.
No jakim prawem? Przecież tego nawet nie dogonię. No niedobrze.
In the dark, all is laid bare. I hear the innocent cry out.
Ciekawe, ile Twitch ma farmy.
I smell black magics.
dwadzieścia osiem. Mam tylko o dwa więcej, więc słabo. Ale to chyba... A, jeszcze on ma killa za tego Blitzcranka.
Evil lurks around every corner.
Nie fajnie.
The dark should fear me.
O.
I'll be right under the nose.
Damn.
The shadows are to be feared.
No, chciałem użyć heala. Dlaczego? Dude. Nie no, mógł uciekać po prostu. Ciekawe, kiedy W W wpadnie na linię.
I'm invisible.
Tego Blitzcranka mogliśmy zabić nawet tego Twitcha. Nie zdążyłem użyć heala. Karamba. Na midzie grupy place będą? Nie no, ale to coś takiego w ogóle nie ma sensu. To n-, to jest Teemo. No on zaraz zginie. On ginie. Jezu, <laughs> co to było? Ultował, serio?
Chyba się nie cofnęli, więc jest dobrze.
The dark should fear me. An enemy has been slain.
No i ładnie Fizz. Pewnie zgridował, jak porządny greedy. Shit.
Evil lurks around every corner. Sneaky, sneaky.
W ścianę chciałem, kurde.
In the dark, all is laid bare.
No niedobrze. Teraz zapewne się cofnie, kupi przedmioty.
I release them from their cage.
<clears throat> A ja będę trochę w plecy. Jestem bardzo w plecy. W mógłby zgankować, nie wiem, na co on czeka. Tam Jax, Jack, ostrożnie.
I smell black magics. The shadows are to be feared.
Ilu tam było? No, trzech, tak? Tam idzie.
On wings of night.
Trzeba zawardować, bo się boję tego Teemo. To jest, to, to, to może być niemiła akcja.
I hear the innocent crying.
Wow, wow, wow. <clears throat> Trzeba uważać tutaj. Może być niebezpiecznie.
The dark should fear me.
O.
The shadows are to be feared.
No, serio? Jezu. Moje pro dodge.
On wings of night.
<clears throat> Mam piękne, do, piękne dodge robię, piękne. O, mikrofonie, spokojnie. Spokojnie.
I pass judgment. Evil lurks around every corner.
Hmm. No, dobrze. A w W jak nie było, tak nie ma.
Beware.
Ciekawe, gdzie on się podziewia na midzie, chyba będzie gankował. No okej. Co on zrobił? Nie no. Tak to nie będzie dobrze.
Innocent cry out.
Hmm.
I smell black magics.
No, trzeba uważać, będzie grabował. Hop, przeskokówka.
Will be purified. The darkness of mist.
Dobra.
Cleansing blood is.
Wow, wow, wow. Bez griderni mode. Wow! Yeah, Blitz. Dobrze.
The dark.
Zrobił kawał dobrej roboty, no nie powiem. Ten grab mu wszedł ładny. Trochę spuszuję, kto Lee Sin może przyjść.
They will be purified.
No zaraz zobaczymy. Może nie przyjdzie.
I hear the innocent cry out.
Okej. Wycofam się.
Of night.
O! Kat morderca. trzy siedem, co? Dwa razy zginął Warwick. Raz Fizz, dwa razy Blitzcrank. Ja raz i Renekton, raz. No nie fajnie.
Beware.
Ale już wracam na linię. Wszystko pod kontrolą. <coughs> Ciekawe jak late wypadnie, o ile dotrwamy do jakiegoś late'a. O, jest Renekton. No ale zaraz będzie blind. No pokażcie, na co was stać, chłopaki. No Lee Sin to ultował dobrze. Ale mają go, mają, mają. No ale Fizz, każdy Fizz grzybiarz.
Evil lurks around every.
W każdego grzyba wchodzi. Czyżby W W chciał gankować? Nie, idzie na mida.
In the dark, all is laid bare.
O.
No i jakim prawem? Tego nie wziąłem.
I release them from their pain.
A.
I smell black magics. An ally has been slain.
Znów?
A swift death.
No nie.
Impure.
Fuck. Uciekaj. Blitzcrank run.
I pass judgment.
Dobra, on powinien uciec. What the fuck? The fuck?
In the dark, all is laid bare.
Wow. Wow, wow, wow. <laughs> Lee Sin go tam jeszcze goni. No nie. Ale miałem szczęście. Nie powiem, że nie, wystraszyłem się nie na żarty.
Our name is.
No nie! Nie się w końcu zbiorą w kupę i coś zrobił z tym Teemo. Tak być nie może, no. Rynek to nic sobie z tego nie robi. Sunfire'a masz, uważaj.
I smell black magics.
O, okej, ganker.
Sneaky, sneaky.
O, dobrze.
I hear the innocent cry for their pain.
Dobrze. Mamy, mamy. Teraz push jakiś.
I release them from their pain. I pass judgment.
Tam Teemo na tym. A wow. Trzeba się wylifestylować trochę.
They will be purified.
Okej, na rzece nikogo nie ma. Bynajmniej ja nie widzę.
The shadows are to be feared.
Będzie chciał mnie zabić? Chyba nie.
Evil lurks around every corner.
Póki co nie mam się... Nie ma sensu się cofać.
An ally has been slain.
Nie no, ten Fizz... Nie wiem. Może mu coś po prostu dzisiaj nie idzie, bo... No nie wiem.
The dark should fear me.
Oj, oj, oj. Nie, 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 nie. W W!
Has been slain. Evil lurks around every.
Niestety ja muszę zostać na bocie. Jeszcze coś można tutaj ugrać.
The dark should fear me.
Nie no. To tak się nie bawimy, Blitzcrank.
Beware.
O, Lee Sin, Lee Sin. Lee Sin.
I hear the innocent cry out.
Mhm.
Keep down. Time.
Nie.
I smell black.
No nie. Mogliśmy ich dwu wszystkich zabić. Jak przystało na prawdziwy gang. No ale dobra, i tak jest dla nas linia, chyba.
Cleansing blood is so much.
Oprócz tego pushu, no i tego teamu.
On wings of night.
Nie no, dobra. Trzeba się cofnąć i coś kupić. Hmm.
Enemy has been
<clears throat> Phantom Infi. Hmm. Teraz kupię coś. Jeszcze Phantoma nie. Potrzebuję ataku A D trochę.
Shadows are to be
Ataku. No Fizz mógłby uważać na grzyby, bo nigdy nic nie wiadomo. No. <laughs> No okej, ma to. O, Renekton w opałach. Ulala.
The dark should fear me.
No i już się tutaj robi Bangersa. I teraz do tego.
Impure
Co jest? Nie użyłem heala? Naprawdę? Sry...
An ally has been slain.
Co? Lol.
No nie wierzę, no Boże, wystarczyło nacisnąć. Trucizna, zapomniałem, że on ma to E. No ale okej.
Hear the innocent cry.
Już przejdą się tutaj. W mógłby się wycofać.
On wings of night.
Ex, exhaust. No i dobra, weźmiemy mida. <clears throat> No, Fizz odrobił.
Beware. I burn swift death.
Drugiego damy radę? Chyba nie.
Cleansing blood of the soul.
A, jednak.
I smell black magic.
Okej. Tutaj jest Jax. On był chyba trochę na low. Oj.
All is laid bare.
Oj, oj, oj. Shrooms, shrooms, shrooms.
The shadows are to be feared.
Hmm. No okej, no to zrobię redę.
They will be purified.
No i dobrze. Chyba to mamy. Wychodzimy na prosto.
I pass judgment.
No to Jax, to nigdy nic nie wiadomo.
Evil lurks around every corner.
Jeszcze nie mam botrka.
I release them from their pain.
No, Lee Sin do mnie idzie.
They will be purified.
A jednak nie.
Może ja bym wziął tego topa? Albo się przejdę tam. Przynajmniej. Ciekawe, czy blue jest. Nie. Jax, Jax. Jax jest na topie. No jak? No, no i dobrze. Już idę, już idę.
The dark should fear me.
Grzyb, kurde. Jak on to wziął?
Beware.
Dziwne. Reporternia mode activated.
I judgment.
A, poddali się. No okej. Okay. E, dziękuję wam wszystkim. Trzymajcie się. Cześć. Podawajcie w, w komentarzu e, propozycję kolejnego let's playa, e, jaką postacią na przykład mam grać. Trzymajcie się. Hejos.